Dzień dobry.
Witam.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry.
No cześć, jak dzień dobry.
Siema, jestem Marek, a w dzisiejszym odcinku mogę powiedzieć to twoimi ustami, o co chodzi?
Tak, tak.
Ojciec ogólnie załatwił limuzynę. Pewien człowiek odezwał się do niego na Instagramie. Stworzył on w ogóle taki film, który wyświetla wam się teraz.
Pamiętaj, nie wywyższaj się ty k***o. Pa, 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 mega kocik, samolocik, bang, bang. Od góry do dołu i buciki, i buciki.
I zaprosił nas do swojej limuzyny. Tak więc, żeby nie obrazić tutaj ciebie, szofer, no dzisiaj zobaczymy, czy nowy szofer się po prostu nadaje.
Co? Nowy szofer?
Wow,
No zastępstwo tak.
Bez żadnej urazy do ciebie. Chciałbym po prostu sobie pojeździć limuzyną, wiesz, o co chodzi. Nie miałem...
Nie będzie lepszy ode mnie, on nie ma tyle.
Ale ty nie masz uprawnień na limuzynę, ty możesz tylko korsą jeździć.
Można jeździć.
W dzisiejszym odcinku zobaczymy, co są w stanie zaoferować nam osoby, które zgłosiły się do nas na Instagramie, tak?
Nie słyszysz?
Tak, tak, jo.
To właśnie zrobimy w tym odcinku, właśnie na nich czekamy, zobaczymy, jak się prezentują i przede wszystkim najbardziej interesuje nas limuzyna, którą tutaj przyjadą. Zapraszam do oglądania.
Mieli przyjechać, nie wiem, czy przyjadą, czy nie przyjadą. Każdy ma przyjechać i nie chodzi. Co ty myślisz? Przyjadą ci goście?
Ja nie wiem, a ty wiesz?
Z Wrocławia mają. Ja też nie wiem, ja ich nie znam. O, mamy sprzątaczkę, o kurde, jak to będzie.
Witam. Czyli to jednak wy myśleliśmy, że nie przyjedziecie już.
Witam, witam serdecznie. Cześć chłopaki, przyjechaliśmy limuzynką.
No i co, Marek? No i co?
Ale rozumiem, trasa bywa trudna.
Tak.
Wejdźcie w butach, usiądźmy sobie. To jest Tomek, to jest Maciek.
Dziękujemy bardzo. Cześć Jarek. Cześć Tomku.
Wszystko nagrywa nasz operator, szofer.
Siema. Witamy operatora. Witam serdecznie, cześć Oskar.
Oskar.
Bardzo, bardzo chętnie.
Zapowiada się ciekawie. Macie limuzynę, tak? Jaka to jest marka?
Najlepsza limuzyna, słuchaj, Lincoln, bialutki, elegancki, chłopie, lodóweczka, wódeczka, dupeczka na dole, czego byś chciał?
Lincoln?
O!
No powiem ci, że
<laughs> Wódeczka lub...
Dobrze, dobrze rymujesz.
Tak, tak, jest dobrze.
przedstawiasz to bardzo dobrze, dlatego już nie mogę się doczekać, aż no, pójdziemy tam po prostu.
Ja mówię jak jest. Tak, oczywiście.
Coś do picia?
A słuchaj, oczywiście jakieś koki, coś jeszcze, coś...
Na starcie. No i słuchajcie, zrobimy dzisiaj coś ciekawego. Ja bym chciał zobaczyć, ile dziewczyn ściągniemy do tej limuzyny, wyjeżdżając na miasto.
Oczywiście, że tak.
Tutaj są naprawdę w Szczecinie super dziewczyny.
Petardy.
Petardy?
Także
Tak zwane petardy.
Petardy. My lubimy petardy.
ile tych dziewczyn ściągniesz do tej limuzyny przede wszystkim? Ile osób będzie się patrzyło? Wiesz, jakieś drifty czy coś w tym stylu.
Słuchaj, limuzyna jest 9-osobowa, ale dziewczyny liczą się jak zero.
Więcej się mieści.
Marek, słuchaj, światła,
Więcej się mieści, tak?
Dokładnie.
naprawdę, kamery, no, szklanki, nie szklanki, wszystko, skóra, wszystko co chcesz.
I komura.
I skóry też są.
Tak, słuchaj, sam 50 Cent pierdział w kanapę, także...
Co?
No, pewnie, pewnie, pewnie.
Ale kto?
Sam 50 Cent pierdział w kanapę w tej limuzynie.
To muzyk taki, to jest muzyk.
Co, on tym jeździł?
Oczywiście, przecież ta limuzyna prosto z Ameryki sprowadzona, oczywiście, że tak.
Ta, na pewno. Jasne. Statkiem płynęła.
Tak.
No ty, no.
Ja ją zamówiłem, rozumiesz, kontenerem 3 miesiące czekałem.
Ja pamiętam.
Ale serio?
Oczywiście, że tak, no. Zobaczysz sam, zejdziesz na dół,
Bajki, bajeczki.
No.
tam pisze Z2, to jest człowieku gang, rozumiesz?
Bajki to nie dla nas.
Zobaczymy ten gang, a
Dokładnie tak było.
No dobra.
Bajki nie dla nas.
najgorzej jak przyjechali, wiesz co, jakimś Audi.
Nie, już wysyłali filmy.
Albo na rowerach.
Także porozmawialiśmy sobie z chłopakami, teraz poszli na dół rozgrzać limuzynę, bo to jest po prostu potężny silnik, wiadomo, o co chodzi.
No, podobno 8-9 litrów silnik.
Samochód, ponadto samochód jest przystosowany dla karów.
Ja idę po Julkę. Julka, przyjechali gościa Wrocławia.
Mają rzekomo tam siedzonko.
Tak.
Mają siedzonko.
Dobra. No i taka.
Dla mnie?
Ale ojciec, tam podobno jest jedna dziewczyna.
Ale no ja biorę moją też, no może wiesz.
Mam nadzieję, że będzie moja ładniejsza, dobra.
A to długo już jesteście razem.
No to długo, ale jak A powiem ci tak, jak tamta będzie ładniejsza, to wycinamy, niby tamta jest moja.
W ogóle szczęścia wam życzę. Bo to już na poważnie chyba, co?
Zrobisz coś takiego? Ale nie, jakby tak było.
No chyba zwariowałeś.
Wiesz co chodzi? Nie wiem, dobra, nie, no to jestem pewien, że tamta będzie ładniejsza, brzydka, no.
Chodź, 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 nie odzywaj się lepiej. Chodź, chodź.
Nie, ja biorę kurtkę.
To ładniejsza czy brzydsza? Ojciec zmienia zdanie.
Co to wali? Dobra, nieważne, nieważne.
Nie przesadzam.
Słuchajcie, tu jest limuzyna.
Dobra, ale ten.
Wow. Ładnie.
Powiem ci, że robi wrażenie.
Tak jak było mówione, tak jest.
Wow!
Dzień dobry.
Zapraszamy.
Ale ekstra.
Elegancko.
Dorosła?
Pozwoli, że ja sobie obejrzę z zewnątrz na samym początku.
Oczywiście, proszę cię bardzo.
Jak chcecie, to się ładujcie, tak? A, właśnie.
Ja, Marek, zobaczę z tobą też.
Zapraszam was.
Bagażnik otwiera się?
Oczywiście, że się otwiera.
Dobra. Maciuś, proszę.
A ten już z dziewczynami tam!
Gdzie? Co? Chodź tutaj.
<laughs>
Nie!
No, ej,
Tutaj jest miejsce dla siebie.
Chyba oszalałem.
Olej podrywał Julkę, teraz ty podrywasz. Dawaj tutaj, karzeł.
Dobra, chodź może ze mną, szoferku, pooglądamy sobie auto od zewnątrz.
Dobra.
Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale to jest fajne, to mi się podoba.
No lampeczki.
Wejdźmy sobie. Możemy, nie?
Pewnie, oczywiście.
Jakieś światełko zapal.
Ty, zegar na wyświetlacza.
Ale powiem ci, że w środku jest elegancko. Może to nie jest najnowsze i nie wyjechało prosto z salonu, ale wrażenie jak najbardziej robi. Elektryczne wyświetlacze. Obejrzyjmy sobie jeszcze z przodu i w zasadzie możemy wsiadać. A ty co sądzisz, Tomku? O, słyszysz to?
No słyszę, ale jest mały problem.
Jaki?
Ja się boję limuzyn.
Czemu?
Tylko BMW, no to jest... Nie, no ja nie chcę tym jechać.
I co, nie jedziesz z nami?
Ej, synek, synek, przepraszam, daj kamerę do środka, tu jest kosmos.
No dobra, to co?
Zobacz, co tu się dzieje.
Bonjour.
O kurde, a tu Maciuś już siedzi.
Ja pierdolę.
Słuchajcie chłopaki, jakby ktoś nas denerwował tam z tyłu, to do
To się da zamknąć? Do widzenia, panowie.
No, goodbye.
widzenia, do widzenia,
A ty, ale czad!
<laughs>
do widzenia i dzień dobry państwu,
Ale czad!
Nie, no dobra, zamknij, zamknij.
i do widzenia państwu.
Ej, ale czad!
Dobra, jeszcze chodź, szoferku, zobaczymy sobie, jak wygląda z przodu. Z przodu też ekstra. I co, możemy w zasadzie wsiadać do środka i sprawdzimy, czy rzeczywiście limuzyna działa w taki sposób, jaki powinna.
Ja ten śmiała.
Cześć, jestem Marek.
Cześć, Wiktoria. Nie znam was, ale trochę o was
Od jak?
Poznamy się.
A z Karzełkiem już się zapoznałaś.
słyszałam. Tak, jesteśmy kumple dzisiaj, no.
I co, super jest Karzełek? Ale wygodnie, ekstra jest.
Nie, to jest wygodnie.
Super.
Marek, pijemy coś czy jak?
No jasne, jeszcze się pyta, słuchaj.
Ja jako gość, oczywiście, że tak to
Tak to działa?
A ty wiesz, a ty skąd ty to widziałeś?
działa. Ja tutaj
Ty, a jak to szybko jedzie? Weź mi powiedz jeszcze.
na odpowiednim terenie myślę, że osiągnie 3 paczki bez problemu, bez
Trzy paczki, trzy paczki.
To zaraz sobie przetestujemy.
problemu. Słuchaj, z mega kota twojego ojca.
Ale po 200 dwie paki nie walimy, dwie paki nie więcej. Szampany się rozleją.
No wiadomo, wiadomo o co chodzi.
Szampany się rozleją.
To zaraz sobie zrobimy przyspieszenie.
Proszę, proszę.
Ale ty, szofer, jak się czujesz?
Przepraszam, jak masz na imię jeszcze raz?
A dobrze, dobrze, tylko
Wiktoria,
Olejnik ma czego żałować, nie?
takie...
Arkad, mega kocik.
No, ale ja bym też chciał się napić, pobawić.
O! Ty, normalnie jak okrętem.
Jak pociąg!
Ej, włącz ten klakson!
<laughs>
Ty, ale tu jest petarda!
Dawaj jeszcze raz ten klakson!
Ja pierdzielę,
Normalnie jak pociąg, ale lepszy! Dobra.
Mamy pełno teraz specjalny poczęstunek.
Wow, wow! Ho!
Na bogato!
Zapraszam!
Najpierw cizią, najpierw cizią!
Najpierw cizią, najpierw cizią.
Tak.
Chłopaki z Wrocławia najpierw leją cizią. Podczas zakupu to również było
Zdrówko.
Zdrówko!
przystosowane dla megakarów, żeby
Zdrówko.
Oj, dla mega...
oni nie musieli tutaj się schylać.
Słuchaj, niech służba zamknie naszą szybę.
<laughs>
O tak, Francuzisz.
No, <laughs> super.
Tak, żeby nie widzieli, co my tu robimy.
Dobra, to nie przedłużając, myślę, że nasi widzowie już odpowiednio poznali limuzynę. Jeżeli ktoś chce się przejechać taką limuzyną, no to możecie sprawdzić sobie ogłoszenia na Otomoto czy na Olixie i kupić sobie taką. To jest niedrogi koszt.
Nie słucham tych leszczy, w rapie chcę być pierwszy, w limuzynie ważniejszy, dlatego że właściciel dla mnie jest najważniejszy.
Pa, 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 mega kocik, samolocik, bang, bang. Od góry do dołu i buciki, i buciki.
I buciki.
Nie, to jest dobre, to jest dobre, to mi się podoba.
Słuchaj, brakola bicie.
Super jest! Ekstra, naprawdę.
Yo!
Zostań moją słodką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem dla ciebie się szybko zmienię. Zostań moją słodką, zostań moją słodką, zostań. Mym marzeniem, a ja się z tobą ożenię. Miałbym prośbę, bo skoro już mamy tą limuzynę, a ja kiedyś miałem takie coś, że po prostu lubiłem stawiać auta w miejscach, w których wszyscy się patrzą, dałoby radę stanąć gdzieś, gdzie się ludzie po prostu patrzą.
A
Żeby łapać spojrzenia!
słuchaj, masz tutaj taki rynek, na którym nie można stawać?
Tu nie ma rynku nawet, żadnego nawet.
To nie jest Wrocław, ja się nie znam na Szczecinie, ale to na pewno nie jest podobne.
No dobra, no to dawaj tak.
Dokładnie o to chodzi. Ty też pamiętasz, uczyłeś mnie tego, żeby stawać w miejscach, w których są ludzie i żeby się po prostu patrzyli.
Dozwolony.
Jak jakieś nowe auto kupujesz.
No tylko tak.
Jedziemy czy nie jedziemy?
No byśmy mogli jechać.
A mamy wszystkich?
Nawet jak będziemy czekali, my nawet jak będziemy godzinę czekać, to nikogo nie ma.
Mamy wszystkich chyba.
Już nie będzie do rana nikogo.
Nie ma tu żadnych gąsek?
Nie.
Dobra, może jedźmy i po prostu zgarniemy po drodze.
Nie ma gąsek.
To ojciec, ojciec, tam, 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 tam idzie, tam idzie.
O, to jest niezła. Ania!
No mów, że przyszła.
Dawaj! Aśka! Asia!
A skąd wiesz, jak ona ma na imię?
Wygląda na Asię.
No to krzycz Asia!
Aśka!
Chodź do!
Kaśka!
Nie, ona ma chyba nas gdzieś.
Uciek, mam narzeczonego chyba, mam narzeczonego.
Poszła tam.
To jest bokser jakiś, ty, zamykamy. Zjeżdżamy stąd.
Z chłopakiem szła.
Tak, zjeżdżamy, zjeżdżamy, będą kłopoty.
No to w takim razie to by było prawie na tyle. Zobaczymy, czy to przyniesie czas.
Ale to dla was, nie dla mnie, więc może być
Nic na horyzoncie.
Upatrzyłeś coś?
Nic, żadnych dziesiątek na horyzoncie, niestety.
mocna piątka.
Jedziemy dalej.
Nawet nie ma jedynek.
Szofer!
Same zerówki chodzą. Ty, to dobre wytłumaczenie, ta jedna mówi tak, spieszę się na autobus. Ja mówię, to cię podwieziemy. Mam blisko. Ja mówię, to po chuj jeźdź na autobus. Takie były tylko. Ja tam były najgorsze.
Blisko limuzyna! Kukurydza, kolbę w buzie włożysz dzisiaj. Kukurydza, dziś poznałaś swego misia.
Kukurydza.
Witaminki są tak dobre, kukurydza, do gardła strzelę popcornem. Dobra, słuchajcie, ja dziękuję bardzo. Świetna limuzyna.
A ty lecisz już? Proszę bardzo.
Dzięki za przejażdżkę.
Nie ma problemu.
Myślę, że jeszcze kiedyś się spotkamy, ale
Na pewno.
Myślę, że jeszcze się przejedziemy tą limuzyną.
no na pewno zrobimy jakieś wyścigi limuzyny, ponieważ na dniach ja sam zamierzam, tak mi się po prostu to spodobało. Zakochałem się normalnie, to jest auto dla mnie i dla ojca. Zresztą możemy wziąć jeszcze swojego synka tutaj, tak? Dokładnie. I synek...
Ty, a to z Wrocławia? Pa, idzie tam. Zostają u nas?
Aż tak ją poderwałeś? Oj, ty mały agencie!
Co?
Ma wzięcie na czapkę.
Z Wrocławia przyjechała i wziąłeś ją do domu.
A, to panowie jadą, tak? Czyli ona zamieszkuje w Szczecinie teraz.
Tak, zostaniemy chwilę,
Do widzenia.
Jest twoja.
Na razie.
później jedziemy.
To co, mamy małżeństwa się spodziewać? Dobra, nieważne.
Za szybko.
Zasubskrybujcie kanał i już wkrótce Kruszwil będzie miał disco limuzynę. Do zobaczenia.